Siemanko, z tej strony Gonsior i jest ze mną
Panu kijem.
po raz drugi, oto odcinek drugi i tutaj on sobie <laughs> nie może postawić schodka.
Kozek. Wytnij, zastopuj.
Czekaj, daj mi to. Przesuń się.
Stop, nie, zastopuj.
Przesuń, nie, przesuń się.
Ja muszę do łazienki.
<laughs> Dobra, zobaczmy, co on tutaj zmajstrował po pierwsze. Dobra, na razie jakby wiele zmian nie ma. Ja nie mam jedzenia, więc trzeba wyruszyć gdzieś tam daleko. Spawn. Czekaj, czekaj, czekaj. O, owca. Ale owca nie daje jedzenia. Co się tak przytulasz do mnie? Przestań, przestań mnie prześladować. Dobra. Czyli większość z odcinka będzie wycięte, no bo nie będę pokazywał, jak łażę po pustyni i nic nie robię. Kurde, nie mogę się teleportować. O Boże. Bo mnie ruszył głód, nie? O nie, to jest niedobrze. Niedobrze jest. Jest bardzo <laughs> niedobrze. O szlak. Oż kurde. Proszę, żeby jakiś zombiak chociaż był, żebym mógł zjeść sobie, nie wiem. Lepiej powiedz, jak się nazywa murzyn, który czyta książki.
Czarnoksiężnik.
<laughs> Jeśli podobały wam się te żałosne dowcipy, to dajcie lajka. O, szlak by was trafił. Nie, nie was, tych widzów, tylko te szkielety. Normalnie ja pierdzielę, no. Biłbym się z nim, ale co by mi to dało? Raz by mnie trafił i po mnie by było. A kurde, kości się... Jest! O nie, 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 nie. Oh my god, nie, no chyba sobie jaja robicie ze mnie. Jest w końcu świnia, to szkielet koło niej stoi. Boże przenajświętszy.
Okej.
Bo ja normalnie zaraz dostanę szału. Kurde. Dobra. Przechytrzymy tego. Przechytrzymy tą kupę kości. O, no, zaraz sobie przechytrzymy. Oż kurde. Nie! Nie! Jest po mnie, jest po mnie. Jest po mnie, on jest mądry, on jest inteligentny. Oh my god, zakopałem się pod ziemią, dobra. <laughs> Trzeba coś zrobić. Czekajcie, wiem. Wpadnij do tej dziury. Właśnie tak.
Jest! Przechytrzyłem go. Nie ma nic koło, nie ma. Świniale, dawać papu. Nigdy tak nie byłem zadowolony na widok świni w całym swoim życiu. W końcu coś zjadłem. Mam 3 serduszka.
Ja to znowu powiedzieć, ale się uspokoiłem.
Dobra, wracam do domu, bo nie mam jedzenia. A tak przy okazji to wam nie będziemy nagrywać wszystkiego, co tutaj robimy na serwerze, tak okazjonalnie po odcinku, tak stopniowo co jakiś czas, żeby...
Tak raz na miesiąc może, no dwa.
Nie no,
Może w ogóle.
ty nic nie mów, bo ty na razie <laughs> nic nie nagrywasz.
Spytałem się ciebie o ten.
A czy ja ciebie się pytałem, żebyś się wypowiadał? Dobra. Mówię o to, że nie będziemy wam pokazywać wszystkiego, co robimy, bo to jest bez sensu. Bo jemu to zajmuje, jak widzicie, już w drugim odcinku to samo buduje.
Bo ja miałem napad.
<laughs> Dobra, dobra. Wiemy, o co chodzi, przynajmniej ja wiem, o co chodzi. No i wracając do tematu, to żebyście się nie zdziwili, jak wrócimy w następnym odcinku, czyli odcinku trzecim i tutaj będzie cały już dom zbudowany.
No ja bym się zdziwił, aby był.
No ja też bym się zdziwił, zwłaszcza z twoją szybkością budowania, no to... Przyznaj się tak szczerze, ile im zapłaciłeś?
Komu?
Drzewom, żeby jabłek nie sypały.
Dużo.
No. Ja dzisiaj zaczynam widzieć rzeczy, których nie widziałem.
Jasnowidza Jakub.
Co widzisz? No i tym akcentem będziemy kończyć ten odcinek. O, czekaj, tu jest kurczak. <laughs>
Gdzie?
Tutaj jest.
What?
Działka obok, debilu.
Która?
Bura. Tylko że jest zamurowany oczywiście.
Gdzie ty jesteś?
Może byś się tak obrócił w drugą stronę i byś szedł tutaj, byś zobaczył,
O! Ha!
że tutaj jest Fredzio.
Czemu się nie nagrifować?
No bo może to jest działka jego, a nie twoja. Jak już mówiłem, kończymy tą zabawę. Pożegnaj się.
No, papa.
Na razie. Cześć.